Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Przez ponad dwa miesiące pani minister wstrzymywała podpisanie rocznych planów finansowych na sześć programów, które, programów rozwojowych organizacji pozarządowych, harcerskich, uniwersytetów ludowych, międzynarodowych domów spotkań, organizacji poradnictwa, Funduszu Młodzieżowego. Przez to nie było możliwe podpisanie ponad osiemset, ponad dwieście umów, ani wypłacenie już rozpoczętych projektów bardzo często przez wiele organizacji pozarządowych z środków zakładanych przez nich same. Państwo wymieniliście tu kilka organizacji. Mówimy tu o tysiącach organizacji, które straciły płynność finansową. Na wiele działań musiały założyć środki własne e, związane z wypłatą wynagrodzeń dla opiekunów osób niepełnosprawnych, dla e, opiekunów medycznych, dla opiekunów wolontariuszy, wychowawców. E, Straciły tę możliwość. Jaki był powód e, jakby wstrzymywania tych środków? Czy tylko i wyłącznie ocena polityczna jeszcze raz tych wniosków? No bo przecież nowych ekspertów jeszcze nie ma, więc nie merytoryczna, a polityczna, bo jest nowy dyrektor, który jest członkiem Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję za.